I jak tam, kochani, po świętach? Dużo prezentów, dużo żeście zjedli ciastek i innych rzeczy? Pewnie wam niedobrze. I bardzo dobrze, bo dzisiaj obrzydliwostnik, więc będziemy sobie obrzydzać różne rzeczy. Od czego by tutaj zacząć? Hmm, może zaczniemy od sikania. Bo kto nie sika? Każdy sika. Ale niektórzy robią to na przykład pod prysznicem. I nie tylko. No dobrze, ale przejdźmy do liczb. Trzy czwarte ludzi sika pod prysznicem. Dokładnie tak, dokładnie to usłyszeliście, nic innego. Trzech na czterech ludzi pozwala sobie na sikanie, gdy tylko poczują na sobie ciepłą wodę. No, prawdę mówiąc, to w sumie nie jest żaden problem. Oczywiście pod warunkiem, że nie jest zatkany odpływ. A ciepła woda powoduje, że mięśnie się po prostu rozluźniają i mocz no, łatwo wypływa z naszego ciała. No, równie często robią to tak samo mężczyźni, jak i kobiety. Właściwie to w sumie nie ma się czego wstydzić. No, sikanie pod prysznicem w sumie ma taką dobrą dodatkową zaletę. Kiedy wszyscy w domu to robią, rodzina zaoszczędza około czterech tysięcy litrów wody rocznie, ponieważ rzadziej spłukują wodę w toalecie. I zużywa się też mniej papieru toaletowego. W Brazylii nawet nakręcono reklamę, w której sportowcy, zwierzęta, muzycy, naukowcy, artyści cyrkowi i istoty pozaziemskie sikają pod prysznicem, żeby zachęcić do takich ekologicznych działań. A czy was by taka reklama przekonała? Jeśli nie, to jest jeszcze jeden argument. Niektórzy uczeni twierdzą, że zdrowiej jest oddawać mocz właśnie pod prysznicem niż do muszli klozetowej. A jak myślicie, dlaczego? No przecież na sedesie mogą się czaić tysiące paskudnych bakterii, które przenoszą choroby. No i poza tym się rzeczywiście zużywa mniej papieru toaletowego, więc same korzyści. Bądźmy proeko, sikajmy pod prysznicem. A propos w sumie sikania, to wiecie, że w królestwie zwierząt sikanie odgrywa bardzo ważną rolę w zalotach? Na przykład jest taka mara patagońska. Coś na kształt naszego zająca, ale na takich mega wysokich nogach, jak taka top zającowa modelka. I zamieszkuje ta mara na łąki Argentyny i tam przez całe życie pozostaje w związku tylko i wyłącznie z jednym partnerem. No i tak kiedy mary tak się spotykają i się w sobie zakochują, o jak ja cię kocham, o ja ciebie też, to wiecie co robi samiec? Sika i robi kupę na samiczkę. Tak, nie przesłyszeliście się. Super, po prostu super yy, podryw. No ale w ten sposób daje do zrozumienia, że ta dama należy tylko i wyłącznie do niego. Ona mnie kocha w sumie i czy ja ją kocham, czy ona mnie, to ale nieważne, jesteśmy ku sobie i także tego, tego. A poza marami to jeszcze żyrafy wykorzystują siki do zalotów. Bo kiedy samica jest gotowa, by mieć potomstwo, sygnalizuje to wydzielając w, tak, w moczu specjalną substancję. I tak w sumie robi wiele zwierząt, przy czym samce Już po tym zapachu wiedzą, że okej, chyba nadszedł właściwy czas na zaloty. Okej, ale jak mogę być pewny, że to jest moja wybranka serca? No dobra, chyba muszę spróbować tego moczu. No i pan żyrafa oczywiście smakuje, czy ten, czy smakuje, w sensie próbuje. Niekoniecznie mu smakuje ten mocz, ale próbuje i okej, ta pani żyrafa jest gotowa na to, żeby przyjąć moje zaloty. Także nie czekam dłużej i do niej idę, ale jak ją znaleźć? No oczywiście po tym zapachu. No i tak się tam spotykają. I takie obsikiwanie nie jest niczym takim niezwykłym w tym świecie zwierząt, bo na przykład jeszcze są jeżozwierzę. A one to w ogóle mają pod górkę, bo żyją samotnie i muszą się naprawdę bardzo postarać, żeby znaleźć ukochanego. I poza tym jest tylko dwanaście godzin, dwanaście magicznych godzin, kiedy mogą się rzeczywiście spotkać i znaleźć swojego ukochanego i mieć potomstwo. Okej, ale jak to się dzieje? Samiczka jeżozwierza wydziela piżmo, czyli taką mieszankę moczu i innych substancji. I ten zapach przyciąga samce jeżozwierza, które następnie ze sobą walczą. O nie, to ja wyczułem ten zapach pierwszy. Nieprawda, bo ja byłem tutaj blisko i ja wyczułem pierwszy. O nieprawda, bo ja tam stałem po prostu w toalecie, ja byłem wcześniej i to ja ją pokocham i to będzie moja partnerka i tak dalej. No i one się wtedy te samce biją między sobą i wygrywa jeden oczywiście. Reszta ucieka, a ten jeden zwycięzca jeszcze nie jest takim pewnym zwycięzcą. Na koniec musi przekonać samicę, że to on jest rzeczywiście godny jej serca. I co robi? Oczywiście wspina się na drzewo i co robi? Oczywiście, że co? Oczywiście, że obsikuje tą niewiastę jeżozwierzową. I dopiero wtedy samiczka, hmm, no może rzeczywiście jesteś tym wyjątkowym moim ukochanym. Zapach twojego moczu jest naprawdę super, więc hmm, może miejmy razem dzieci. Okej. No właśnie. I tak to się dzieje. Ale zwariowany jest ten świat zwierząt. Ale mamy jeszcze na przykład kapucynki. I tam na przykład to samce sikają i dają do zrozumienia samicom, że hej, jesteśmy już gotowi, żeby mieć wspólnie dzieci, okej, która jest chętna. I jak to robią? Oczywiście, że sikają, ale nie sikają na samicę, tylko tym razem sikają sobie na ręce i nacierają się moczem po to, żeby nie do końca ładnie pachnieć, ale pachnieć na tyle, żeby samice wiedziały, okej, czyli oni są gotowi, żeby mieć sami dzieci. Fajnie, no okej. Też również pod wodą są takie zwierzątka, które całkiem sporo sikają. Na przykład samiczki raków przez większość czasu walczą ze sobą, a kiedy samiczka czuje, że nadszedł czas na posiadanie dzieci, no udają się pod drzwi, no powiedzmy nie do końca drzwi, tylko taką podnorkę tego, tego samca i tam oddają mocz na próg. No jeżeli pan rak stwierdzi w odpowiednim momencie, no, że jestem może w nastroju, to obsikuje całe mieszkanie, tarza się w tym wszystkim i potem zaprasza panią rakową do siebie do domu, po to, by mieć małe raczki. No dobra, dość chyba już o tym sikaniu, bo już się zrobił lekki bałagan i nie do końca fajnie pachnie. Ale są takie zwierzęta, które są takimi sprzątaczami natury.
Czy wiecie, o kogo chodzi? Pewnie nie. Chodzi tutaj o sępy. No właśnie, sępy, sępy. Wiecie, jak wyglądają sępy w bajkach? Nie do końca są to najbardziej przytulaśne zwierzątka, ale to dlatego, że mają nie do końca fajną profesję, bo zjadają szczątki martwych zwierząt. No, nie gardzą nawet gnijącym mięsem. No, w ich żołądkach znajdują się natomiast takie specjalne substancje, które zabijają bakterie mnożące się w padlinie. Niektóre gatunki tych ptaków znajdują pożywienie głównie za pomocą węchu, inne do wytropienia zdobyczy używają nadzwyczaj dobrego wzroku. No i u większości ludzi widok sępów budzi raczej niepokój, bo kojarzą się bowiem ze śmiercią i przemijaniem. Mimo to sępy odgrywają naprawdę bardzo ważną rolę w przyrodzie, zjadając pozostałości martwych zwierząt. Dzięki temu zapobiegają czemu? No jak to czemu? Rozprzestrzenianiu się różnych chorób. Niestety obecnie ponad połowa wszystkich gatunków sępów jest zagrożona. No, giną z powodu zatrucia lekarstwami, które rolnicy podają krowom czy owcom, no albo są po prostu zabijane przez kłusowników. Oprócz nieco takiego odrażającego zachowania przy stole, sępy mają jeszcze jeden paskudny zwyczaj. Uwaga, kiedy jest bardzo ciepło, załatwiają się na własne nogi. Tak, dokładnie. Robią kupę na swoje nóżki. Wyschnięte odchody działają chłodząco na żyły tuż pod skórą. Ach, no i okej, zapytacie może, no ale no nie mogą po prostu wejść sobie do strumienia z wodą, tam gdzie jest taka zimniutka woda? Owszem, no ale tak jak już mówiliśmy, w ich sokach trawiennych znajdują się takie specjalne substancje, które zabijają bakterie, więc poza chłodzeniem ich kupa jest niczym taki żel antybakteryjny, który po prostu zmywa wszystkie zarazki z ich nóg. Ale jeszcze nie koniec, na tym nie skończyliśmy. Uwaga, kiedy zakłóca się spokój takiego sępnika różogłowego, albo kiedy poczuje się zagrożony, to uwaga, zaczyna wymiotować. W dodatku robi to tak celnie, że trafia napastnika już naprawdę z dużej odległości i naukowcy w sumie jeszcze nie ustalili do końca, czy jest to dlatego, że on się po prostu boi i chce kogoś tam trafić i go tak na chwilę otumanić, czy może dlatego, że jest tak duży, że łatwiej po prostu mu się wzbić i uciec w powietrze z pustym żołądkiem. Ale tak czy inaczej to nie jest do końca taki przyjacielski zwyczaj, żeby do kogoś, kogo nie lubimy, częstować swoimi wymiocinami, nawet jeżeli się czujemy zagrożeni. Chociaż jeżeli by tak dłużej pomyśleć, to dorośli, jeżeli się kogoś boją, to używają często czegoś takiego, co się nazywa gaz pieprzowy i psikają w oczy napastnikowi. Więc można powiedzieć, że albo sępy od nas odgapiły, albo my od sępów odgapiliśmy taki sposób na odstraszanie napastników. No dobrze. No a jeżeli chodzi właśnie o takich napastników, może nie, nie napastników, tylko nieproszonych gości, to wiecie, że w waszym domu mieszkają tysiące stworzonek? No tak, po prostu wasz dom, wasze mieszkanie tętni życiem. I nie chodzi tu o to, że tam mieszkacie z razem z rodzicami, rodzeństwem i tak dalej, czy z babcią, dziadkiem. No w żadnym wypadku. Chodzi o tysiące, tysiące malutkich istot, które są w każdym pomieszczeniu.
W ludzkim domu mieszka około tak średnio sto gatunków stawonogów. Tak, dobrze usłyszeliście, sto gatunków. W większości to muchy i komary. Latem często też się widuje mrówki, bo oczywiście no, latem jemy lody i inne słodycze, więc to je przyciąga. No ale jedna mrówka nie stanowi problemu, no chyba że taka kolonia kilkuset tysięcy wgryzie się w naszą spiżarnię i no wtedy się orientujemy, że okej, jest problem. No ale też są oczywiście poza mrówkami pająki i przeciętnie jakieś półtora tysiąca tych istot skrywa się w różnych ciemnych kątach naszego domu. Zdarzają się też inni lokatorzy, tacy jak na przykład karoluchy. No one lubią ciepło i wilgoć i te miejsca wybierają, ale mogą też przynosić choroby zakaźne, więc trzeba na nie uważać. W mące czy w makaronie można też znaleźć na przykład mole spożywcze lub ich larwy i powodują zakażenie jedzenia, no i też jest to niefajne, bo można takiego mola po prostu ugotować w porcji spaghetti, no nikt by nie chciał jeść takiego makaronu, nie wiem jak wy. No, korniki na przykład też mieszkają u nas w domu, oczywiście nie moim, ale może waszym, ale albo w czyimś, no bo korniki lubią drewno, więc mogą sobie tam jeść mebelki, jakieś stoły, krzesełka, regały i tak dalej. Nawet się nie zorientujemy, kiedy będą wyglądały te mebelki jak sito. A zgadniecie, gdzie najchętniej ukrywają się pluskwy domowe? No, śmiało. Tam, gdzie śpicie, w sypialni. I trzeba na nie uważać, bo oczywiście chowają się za listwami albo pod materacem i wychodzą w nocy, żeby się napić troszeczkę naszej krwi. No i ciężko się ich pozbyć z domu, także no, trzeba na nie uważać, bo no, mieszkanie i dzielenie łóżka z pluskwą to nic fajnego. Nie polecam. A jeżeli się trochę wystraszyliście albo było wam niedobrze i uciekliście do salonu, no to muszę was zmartwić, bo tam mogą na was czekać w mięciutkiej kanapie na przykład yy, roztocza. I to nie jeden roztocz czy dwa roztocza, a całe miliony roztoczy. No i są tutaj, choć ich nie widać, na pewno tam są, gdzieś na pewno są, bo te zwierzątka są malutkie. Mierzą zaledwie jedną trzecią milimetra i można je zobaczyć wyłącznie pod mikroskopem. Są to takie maleńkie pajączki, zazwyczaj o ośmiu maciupkich nóżkach. Żyją przez dwa trzy miesiące i przez cały ten czas zajmują się wyłącznie, uwaga, jedzeniem, wydalaniem i rozmnażaniem. Co uwielbiają jeść? Oczywiście uwielbiają złuszczony naskórek, łupież i włosy. No, które oczywiście wypadają ludziom albo zwierzętom domowym. I roztocza można znaleźć w łóżku, ale także w dywanie czy w meblach obitych materiałem, tak jak na przykład kanapa czy sofa. No i wszystko, co jedzą, od razu wydalają, a ich kupy wywołują u niektórych ludzi reakcje alergiczne. No, pojawia się wtedy na przykład problem z oddychaniem, astma albo dokuczliwa wysypka. No i roztoczy nie można się zupełnie pozbyć, ale można sprawić, że się nadmiernie nie rozmnażają.
Jak to zrobić? No, nienawidzą słońca i świeżego powietrza, więc codziennie rozsuwaj na cały dzień zasłony albo żaluzje, staraj się wietrzyć pokój i też yy, swoją pościel. No chyba że ci nie zależy i możesz sobie zaprzyjaźnić się z całą rodziną, kolonią, milionami tych roztoczy. Wtedy będziesz mógł się na pewno poczuć tak jak Gulliver, którego otoczyła banda Liliputów. Dobrze, kończymy ten odcinek obrzydliwostek, bo już mi się niefajnie zrobiło też. A, roztocza. Uuu. Dzięki, że wysłuchaliście do końca tego obrzydliwego odcinka. Już niedługo kolejny odcinek z Martą, gdzie będziemy pojedynkować się na kolejne dinozaury. A tymczasem do usłyszenia, kochani. Cześć, pa!